Dobra, Oliver, idziemy level wyżej. Dwa do kwadratu.
Yy, ja...
O Boże, nie.
Sześć? Nie.
Nie no, komuniści...
Osiem?
Nie no, komuniści teraz nie odpowiadają.
Kurwa, z jakimś krajem? Normalnym?
No to to jest Liberia jest... A czemu Liberia nie jest normalna? Bo jest w Afryce i rządzona jest przez osoby ciemnoskóre?
Nie, chodziło mi...
Stary czy młody?
Małolat, weź flotę z Bałtyku, co?
No ale ja widzę, Zibi, co ty robisz na live, ja się nie dam.
Jaki kondon, podglądacz, nie, bez kitu. Pewnie kolegów też podglądasz w szatni, chłopie.
No tak, no zawsze ciebie.
Jezu.
Do Pragi.
Ziggy.
Do Pragi?
Ziggy.
A, <laughs> Boże, kochany, ja jestem idiotą, chłopie.
Ziggy.
Czasami.
Żygi.
Żygi.
No.
Michał, Michał from Moss pozdrawia kolegę pana Zigiego, dobrego, poczciwego emeryta ze Szczecina.
Dobra.
Amelka się spyta na czacie, no to, to moje dziecko jest, jak ktoś chce pomóc samotnemu ojcu w wychowaniu dziecka, to zapraszam.
Amelka?
Jakaś X Amelka raz, dwa, trzy. Brzmi trochę jak pseudonim jakiejś pani lekkich obyczajów, ale...
A się spytała o to, co krzyczy u ciebie?
No tak, to, to dziecko.
A, no to jest siostra.
O to co krzyczy! To się nazywa dziecko.
W sensie, no, Jezus, mi nie chodziło w takim kontekście. Nigdy w życiu bym tak nie powiedział.
Pierdolę. Ty niby jesteś fejmem, do mnie X Q C wysłał wiadomość na Discordzie właśnie.
Seryjnie?
Merry Christmas mi wysłał kartkę. Cześć.
Ja pierdolę.
Ci ty fejmem jesteś, chłopie. Jak ja...
Nie znam tego randoma, nie?
Patrz na to, kurwa, patrz na to. X Q C mi wysłał. Zobacz.
Nie kojarzę tego randoma. O kurwa, rzeczywiście.
No mówiłem ci, X Q C prawdziwe.
To jakiś mały streamer chyba, nie?
Gadasz, chłopie.
Panowie, nie ma lepszej wędliny, kurwa, do pieczenia niż chrupiąca. Naprawdę, kurwa, seryjnie.
A, ale to jest rel, naprawdę.
Nie no, ja jednak szanuję mortadelkę.
Seryjnie. No,
Lubię ją. Nie znam lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela. Smażysz ją i potem ketchup. Kurwa, najlepsze jedzenie na świecie dla mnie.
chłopie. Zawsze było mamo, mamo, zrób mi chrupiącą.
Ja nazywałem to zawsze kiełbasa chrupiąca, nie? Zawsze było mało, mało, zrób mi chrupiącą, no nie?
<laughs>
To jest najlepsze jedzenie w życiu.
I czekamy.
<laughs> Mi się ekran zbugował, mam...
Ej, to...
<laughs>
Dobra. Malan, nie przyjmuj!
Co jest?
Znaczy Malan. <laughs> Czepion.
Zobaczcie, co mi się stało. Mam na partyzanie Spartańce.
Pokaż. Co się stało? Ej.
Ej, chłopy, bo ja tu nie mam, kurwa, dywizji zrobionej.
Ło kurwa. Ty.
Łujo pierdolę.
Ja nie mogę jednostek
Szczepion.
Ło,
kliknąć.
Co to jest za D L C, stary?
ło, ło.
Ła, ale bym pograł
Ale
Ulala.
na czym takim, chłopie.
haksy, kurwa.
Fiu, fiu, ale bydle.
Ja nie mogę.
Kurczak.
Demilitaryzacja Danii.
Nie wyzwalaj Malan Ukrainy, bo wyłączę choja wtedy. Naprawdę.
Ty będziesz mógł na to patrzeć?
Tak.
Kurwa, co?
Teraz bez trollowania. Wojna nadciąga, Malan dalej obciąga. <laughs> Chłopie, fryzury.
No wikingów robisz i tak dalej.
Ty, potrącony inwalida napisał na czacie, że jest chętny na taki wyjazd.
Ale
Zajebiście,
No to jedziemy.
Łukasz, po co piszesz z multikonta?
zbieram hajs, wysyłajcie blikiem.
<laughs>
No tak, no bo pracuję dla typa, co robię mu miniaturki z chojeniem D L C-ków, bo to tak jest gdar.
Aha, to spoko. To, to powiedz chłopakom teraz publicznie, jawnie, ile zarabiasz i niech sobie policzą, czy byłoby cię stać na dodatki do choja, okej?
Tysiąc złotych zarabia.
Łukasz, wybacz mi, ale nie
No pewnie byłoby go stać.
Zgadłem?
znam aktualnego kursu rubla na złotówki.
Nie. Szczerze, super robi na serduszku.
Ej, co ty gadasz? Jakiś Zibi, co ty gadasz?
Zibi pomocy.
Chłop, chłop do mnie Zibi mówi, a ja jestem stary, wiesz, <laughs> wiekowy facet, nie?
Aha, on jest stary, no.
No dobra, będę mówił tak, jak mówiłeś, żebym do ciebie mówił ostatnio na kanale. Władco ciemności.
I ja już, dobra, wyjdź stąd, chłopie. Stracisz rangę partyzana Spartańca po tej grze. Pozdro.
Kurwa, spokojnie, ja preferuję inną płeć, że tak to powiem.
No. No ja też.
No ja preferuję kobiecą, więc...
Jezus, i Francja mi wojnę wypowiedziała, chłopie.
O kur...
Nie.
Boże kochany.
Stalin nie żyje. Stalin nie żyje.
Szykuj tam miejsce w Gdańsku.
Stalin nie żyje. Boże, same tragedie dzisiaj. Pierwszy dzień świąt. Francja wypowiada wojnę Polsce z Danią. Stalin umiera. Ja nie wiem, chłopie. Oliwier się obala, a Harry już obala. Nie, Harry nie jest nietrzeźwy. Po prostu wam się wydaje, bo jest niepełnosprawny.
Ja jest... No tak jest. W końcu jestem twoim dzieckiem.
<laughs> Kurwa, jakim moim dzieckiem? Jestem prawiczkiem jeszcze, stary.
No...
Jakie dzieci, kurwa.
Dobra, puściłem plan, niech się dzieje co chce.
Genów nie oszukasz, Harry. Polskiej?
Tak, Zygi, do okienka chodzę na poczcie, żeby Harry'emu wypłatę wysłać. <laughs>
No ja, ta, ja tak suba kupuję.
Przekazem. I cześć, suba kupować, idziesz na pocztę i wysyłasz dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć do siedziby Twitcha z nickiem twoim na kartce i na którym kanale chcesz mieć suba.
Łukasz.
Piotrek!
Ale, ale że mnie od ogra wyzywać?
W takim wieku takie żarty?
Nie no, ogr... Ale Łukasz, jaki to jest sojusz, jak Władcy Pierścieni taki abstrakcyjny. Ogr w sojuszu z krasnoludem.
<laughs> O Boże, kochany, nie. Legitnie nie.
Nie, no ale donate i tak dzisiaj na mnie idą, no to.
Seryjnie bez kit. Jak to na ciebie?
No tak mówiłeś.
A, a co z rakietami w Donbasie?
A jak ty wszystkie w kasynie przegrasz?
Chłopie, Harry mi wysyła cały czas od rana uśmiechy, bo jest najebany. Cały czas. Sądzę, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że chce mnie wyruchać. Tak, ja mam metr dziewięćdziesiąt osiem.
No. Ta kurwa, no trzy metry.
No legitnie. No stary, potwierdzone info, ja prawie dwa metry. Chłopie mam.
Słuchaj, jakbyś, jakbyś nawet dodał rozmiar penisa, to i tak nie miałbyś dwóch metrów.
Seryjnie. Mm, no nie, no. W sumie nie.
Czy tam metr dziewięćdziesiąt.
No prawda, no.
No ale jeżeli ktoś byłby na niego nabity, no to już dwa metry ponad.
O, Jezusie z Nazaretu.
A je... Aha, dobra, bo tu się szykują do tego.
Mamy jeszcze kogoś do gry?
Do desantu.
Ty, wpuszczamy jeszcze jakiegoś, bierzemy kogoś, rekrutujemy do partyzanów, Spartanców?
No ale koko Zbyszek.
<clears throat> Chłopie, jaki Zbyszek? Chłopie? Twój tata ma na imię Zbyszek.
No.
Sebastian.
O, ale likuje, dobra.
No to ty przecież.
Jezus. Kurwa, idę się przejść legitnie po pokoju.
Przejechać chyba.
No nie. Panowie, panowie, w tym wieku, w tym wieku jest cały Sunia, swój chłop.
<laughs> Szyb.
Ale dzisiaj rano Łukasz zaproponował mi seks. W zamian za to miałem zareklamować jakiś telefon. Oczywiście odmówiłem, gdyż jestem osobą o wysokiej kulturze i silnej woli, tak silnej jak nowy iPhone. Super wydajny produkt Apple w kolorze naturalnego tytanu.
Dobra, Oliver, idziemy level wyżej. Dwa do kwadratu.
Yy, ja...
O Boże, nie.
Sześć? Nie.
Nie no, komuniści...
Osiem?
Nie no, komuniści teraz nie odpowiadają.
Ale ile jest dwa do kwadratu? To jest osiem.